Dzień dobry, witajcie Państwo na CymesKanale. Dzisiaj trochę o sytuacji chrześcijan w Indiach. Rzecz podjęta na tym kanale z tego powodu, ponieważ nasze media nie tykają tematów, do których nie mają dyrektywy dotyczącej tego, jak się do, te, do tego ustosunkować politycznie. A więc mm, temat niezwiązany z naszą polityką. Więc i dlatego nie, nie pokaże się w naszych telewizjach i gazetach. W lato tego roku w stanie Manipur w północno-wschodnich Indiach zniszczono w zamieszkach ponad czterysta kościołów. No, zamieszki jak zamieszki. Tysiące chrześcijan musiało uciec ze swoich domów, tysiące musiało się wyprowadzić. Zaczęło się od waśni etnicznych, no ale jak już poszło do, przyszło do zamieszek, no to hinduiści, religia pokoju, jako, jako że chcieli udowodnić, że są taką religią pokoju, zaczęli, zaczęli się wyżywać na chrześcijanach. I dosz, doszło do tego, do czego doszło. Aktualnie, trochę, aktualnie, trochę później, w październiku doszło do aresztowania pastora w, w czasie nabożeństwa w stanie Uttar Pradesh, to jest na północy Indii, przy granicy z Nepalem. Został oskarżony o, o namawianie do chrześcijaństwa i aresztowano go razem z żoną i małym dzieckiem. No, ja nie, mu, ja nie mówię, że księża powinni mieć żony, ale, ale spra sprawą yy, powinny się przynajmniej zainteresować jakieś tam mm, gremia kościelne. Tymczasem okazuje się, że nie musimy się niczym przejmować, ponieważ Watykan, a szczególnie opcja w Watykanie popierana przez aktualnego naszego papieża Franciszka, uważa, że największym problemem Kościoła na świecie jest miejsce w nim pederastów i innych, tu słowo cenzura YouTube'a. E, więc kamień z serca, nic się takiego strasznego nie dzieje. Mm, tak. To wszystko. Dziękuję. Do usłyszenia.